Pierwsza edycja programu Big Brother, który był transmitowany przez stację TVN, spotkała się z niebywale ciepłym przyjęciem widzów. Cała Polska z ogromnym zainteresowaniem śledziła losy bohaterów. Popularnością cieszyła się wówczas Manuela Michalak. Jak potoczyły się jej losy? Program emitowany na antenie TVN zapewnił jej rozpoznawalność w całym kraju. Manuela Michalak z pewnością była jedną z najbardziej uwielbianych uczestniczek Big Brothera. Co prawda nie zajęła ona pierwszego miejsca, jednak jej pozytywne nastawienie i śmiech urzekły wiele osób. TVN wywołał prawdziwą sensację. Nie da się ukryć, że emitowany przez TVN Big Brother przecierał szlaki innym programom typu reality show. Ciężko uwierzyć, że od pierwszej edycji minęło już 18 lat. Przez taki czas w życiu każdego może zmienić się naprawdę wiele. Jednak z całą pewnością nikt nie podejrzewał, co robi aktualnie Manuela Michalak. Uczestniczka programu produkcji TVN regularnie dzieli się ze swoimi fanami skrawkami swojego życia za pomocą Instagrama. Można tam natknąć się przede wszystkim na zdjęcia przedstawiające to, w jaki sposób uczestniczka programu Big Brother spędza wolny czas. Trzeba przyznać, że Manuela Michalak z pewnością ma w życiu sporo radości. Więcej detali zdradziła podczas ostatniego wywiadu dla portalu VIVA. Czego możemy się z niego dowiedzieć? Manuela Michalak opowiedziała, jak wyglądało życie po opuszczeniu domu Wielkiego Brata, kiedy reality show emitowane przez TVN dobiegł końca. Manuela Michalak zetknęła się z licznymi propozycjami wywiadów i sesji zdjęciowych. Przez 3 lata prowadziła program Maraton Uśmiechu. Natłok pracy sprawił, że nie miała ona czasu na życie rodzinne. Najbardziej zaskakujące jest to, czym teraz zajmuje się gwiazda pierwszej edycji Big Brothera.
Właśnie otwieram swoje biuro, w którym ja i mój zespół zajmujemy się dystrybucją suplementów zdrowia. Jestem też generalnym ogólnopolskiej firmy, która jest częścią dużej włoskiej firmy sprzedającej włosy do przedłużania. Właśnie zamieniam stronę internetową w sklep, bo tego rodzaju sprzedaż wiadomo, że cieszy się największym powodzeniem, wyznała w rozmowie z portalem VIVA gwiazda programu TVN. 2. Okazuje się jednak, że to nie wszystko, czym aktualnie zajmuje się Manuela Michalak. Podczas wywiadu z portalem VIVA nadmieniła, że podjęła również pracę w korporacji działającej w branży inwestycyjno-ubezpieczeniowej. Gwiazda TVN przyznała, że po kilku miesiącach została liderem sprzedaży i menadżerem zespołu. Nie pozostaje nic innego niż życzyć Manueli Michalak samych sukcesów w dalszym rozwoju kariery zawodowej. Źródło: VIVA.